Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj denko kosmetyczne, a już niebawem, może za tydzień, denko perfumowe. Nazbierało mi się tu troszeczkę zapachów damskich i męskich, także odcinek będzie osobno. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, zostawcie łapeczkę, komentarz pod tym filmikiem, a ja Was zapraszam już do oglądania denko kosmetyczne. Tyle kosmetyków nazbierałam, no troszeczkę przyznam, że wyrzuciłam, nie zbierałam już za dużo tych żeli pod prysznic, aby Was nie męczyć, zostawiłam tylko najciekawsze zapachy. No i troszeczkę mamy tu kosmetyków do pielęgnacji, kolorowych, także myślę, że będzie się miło Wam oglądało. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam chętnie. Ja już omawiam powolutku moje denko kosmetyczne kwiecień dwa tysiące dwudziesty trzeci. I zaczniemy może sobie właśnie od tych produktów do kąpieli, później pielęgnację omówimy oraz na samym końcu kolorówkę. Zaczniemy może od tego żelu pod prysznic, kremowy żel pod prysznic z firmy Yves Rocher. Muszę powiedzieć Wam, że to jest hit i mam tu tylko um, taką miniaturkę, jakby trzydzieści mililitrów, bo jest to produkt z kalendarza adwentowego bodajże. No ale jest rewelacyjny do bardzo suchej skóry. Sprawdza się rewelacyjnie. Natłuszcza to jakby normalnie skóra była pokryta już balsamem. Rewelacyjny zapach, rewelacyjny produkt, także jestem na tak. dziesięć na dziesięć. Polecam Wam serdecznie. Jeśli chcecie naprawdę dobry, bardzo nawilżający produkt do kąpieli, właśnie pod prysznic, na pewno możecie go sobie śmiało zakupić. Co jeszcze? Kolejne dwa produkty z firmy Yves Rocher. No bardzo się lubuję w tych płynach. Są duże, wydajne i przepięknie pachną. Mamy po czterysta mililitrów tutaj opakowania. Pierwszy również kremowy. Jest to zapach magnolia i biała herbata. Bardzo kobiecy, taki kwiatowy zapach, delikatny. Także kojarzy mi się właśnie z wiosną. Jeśli nie macie żadnych pomysłów na żele pod prysznic na wiosnę, to gorąco polecam. A ten na lato. Przepiękny zapach, ale bardziej już taki intensywny, taki powiedziałabym nawet słodki zapach. Letnie właśnie wydanie. Na pewno będzie w promocji na stronce Yves Rocher, także zaglądnijcie koniecznie. Wiosna, lato. Akurat się lato już zbliża wielkimi krokami, także zapach super. Co jeszcze do kąpieli? Miałam taką sól, kryształki. One były takie właśnie koloru morskiego i powiem Wam, że strasznie barwią wodę, <laughs> ale ładny zapach, taki bardzo intensywny i świeży, antystresowy właśnie, ym, mięta rozmaryn. Ciekawy zapach. Y, firma Kneipp.
No i przechodzimy już tak powoli do pielęgnacji, bo widzę, że już do kąpieli tutaj nie mam więcej, resztę wyrzuciłam. A jeszcze jest tutaj, miałam w zestawie do perfum, dostałam Daddy Dove Cool Water Woman Wave. Jest to produkt tylko siedemdziesiąt pięć mililitrów, żel pod prysznic, właśnie o tym zapachu tej serii. Cool Water, bardzo fajny, perfumowany żel pod prysznic. No i teraz pielęgnacja. Nowość od Gliss Kur, taka mm, maseczka do włosów, którą się po trzech minutach spłukuje. Bardzo dobry efekt, nadaje taką miękkość i gładkość włosów. No, może sobie zakupię, chociaż widziałam teraz tyle nowości się pojawiło na półkach, że nie wiadomo co kupić, ale ten jest bardzo fajny. Do, dość duża pojemność również. No ja tu miałam tylko próbeczkę, ale mi się sprawdziła, także może zakupię. Maseczka do twarzy, też Wam bardzo gorąco polecam. Jest to maseczka koreańska i z jagodami, tak. Bardzo fajny produkt. No, dwadzieścia minut się trzymało na twarzy. Miękka, taka delikatna skóra po tej maseczce, także możecie zakupić. Firma Korika. Na razie bubli nie ma, to dobrze. <laughs> Co dalej? No, mamy tu Garniera, Aloes, żel do mycia twarzy, też fajny, dość wydajny. Na długo mi starczył. A jaka to jest pojemność? dwieście mililitrów. Płyn micelarny dwa w jednym, bo i tonik z firmy Vianek. Rewelacyjny produkt, można zmywać oczy, również nie podrażnia. Świetnie, bo ten właśnie jak się dostanie do oczu, uh, uh, to już szczypie. A tu mamy Vianek i jest to dwieście mililitrów. Bardzo dobry produkt. No niestety nie trafiłam na półce. Miałam właśnie w Hebe zobaczyć i zapomniałam. Chciałam sobie właśnie ten kupić. Płyn micelarny plus tonik dwa w jednym. Super produkt. No to jak widzicie same y, rewelacyjne produkty na początek, ale pewnie jakiś bubel zaraz się trafi. Y, no, kolejny produkt. Krem do rąk. Zobaczcie, jak wyciśnięta tubka. Tak go zwijam. No taki super był. Naprawdę bardzo miękkie miałam i nawilżone dłonie. Ale jak zobaczyłam, chciałam kupić następną tubkę, bo był to oryginalny produkt, który zawiera, żeby Was tu nie skłamać, czterdzieści gramów. No, czterdzieści. Jest to firma Tuku Ekos Natura, bardzo właśnie taki na, z naturalnych składników, dziewięćdziesiąt osiem, tutaj na tubce jeszcze piszę, dziewięćdziesiąt osiem procent z naturalnych składników, ale nawilżający, taki gęsty i przepiękny, taki perfumowy zapach. Jeszcze trochę czuć, mm, no rewelacyjny produkt, ale co? Cena odstrasza.
Niestety cena mnie odstraszyła i stwierdziłam, że tyle pieniążków za krem do rąk hmm, na razie nie zamawiam. Zobaczymy dalej. Tu mamy jeszcze płyn do demakijażu oczu z firmy Estée Lauder. I był to produkt ym, chyba dwieście, nie, przepraszam, sto mililitrów. I muszę Wam powiedzieć, jeśli nie używaliście tego produktu, to jest bardzo dobry i bardzo wydajny, chociaż dziwnie tak się pieni. Jak się nakłada na wacik właśnie to i później na oczy, to troszeczkę się pieni. Nie wiem dlaczego. Dajcie znać, czy też tak mieliście. No i następny rewelacyjny produkt, chociaż też cena odstraszyć może. W farmacji Green Clean jest to takie masełko do demakijażu z papają. Bardzo organiczny produkt właśnie z naturalnych składników. Przepiękny zapach. Ja tutaj wymiotłam go do końca. Taka zielona, jakby masełko właśnie, taki balsam pisze, że to jest do demakijażu balsam. Wam przybliżę. Make-up, o. Clinic Balm. Tłusty, gęsty, taki jasnozielony. To opakowanie miało pięćdziesiąt mililitrów. Bardzo przyjemny zapach, niedrażniący. Na oczy go nakładałam. Rozpuszczał wszystkie tusze do rzęs, jakieś wodoodporne kredki do brwi. No, za jednym maźnięciem wszystko pięknie schodziło. No, ale ta cena troszeczkę, no wiadomo, no dwa super właśnie produkty, które mi się sprawdziły, ale drogie. Ja je miałam właśnie z boksów. Najczęściej w boksach dają takie fajne produkty do przetestowania. Także jeśli nie oglądaliście, zaglądnijcie na mój kanał. Ja otwieram Glossy Box i My Little Box. Czasami jakieś inne premierowe, coś tam będzie, kalendarze adwentowe oczywiście na kanale się pojawiać będą nie za długo. Także zostawcie subskrypcję. Co, co dalej? No pielęgnacja dalej. Krem pod oczy, również z boksa. Co to za firma? Cosmos Natural. I było to właśnie aż dwadzieścia mililitrów. Jak na krem pod oczy to dość sporo. Co mogę powiedzieć o tym kremie? No go zużyłam, ponad miesiąc go używałam, dwa razy dziennie. Powiem Wam, że bardzo fajnie napina skórę wokół oczu. To jest jedyny plus tego ym, kremu, bo myślałam, że on nic nie robi, bo tak szybko się wchłonił, a on tak właśnie napręża, nawilża zarazem i napręża skórę. Pod makijaż się nadaje, można używać na właśnie rano oraz wieczorem. No ja częściej właśnie pod makijaż rano używałam. No mi się sprawdził. Nie wiem, ile kosztuje, nie sprawdzałam nawet.
Mam inne kremy, więc no na razie tego kremu nie będę zamawiać. Także lecimy dalej, ale naprawdę dobry produkt. I co my tam jeszcze mamy z pielęgnacji? O, następny mój hicior. Bardzo fajnie nawilża właśnie skórę pod oczami. Estée Lauder krem pod oczy. Tu ile było? Chyba trzydzieści mililitrów. I taka konsystencja właśnie nie biała, taka blado-różowa pod kolor tego opakowania. Troszeczkę jakby żel anti-aging. Ale ile tu mieliśmy, żeby Was tu nie skłamać? piętnaście mililitrów. No typowy właśnie krem pod oczy. Ma zawsze piętnaście mililitrów. Ten miał właśnie w tubce dwadzieścia. Super, to jest mój hit. Najczęściej właśnie używam ten. Jak mi się skończył, zamówiłam kolejne opakowanie, bo bez niego od razu się pojawiły mi pod oczami linie. Przy tym właśnie nie i przy tym też nie. A jakieś wysuszające kremy jak inne użyję, koniec. Dramat. O, no i Bioderm mamy. To, to ten krem był jakiś taki dziwny. To jest miniaturka też z kalendarza adwentowego. pięć mililitrów. Krem o, na noc. Blue Therapy Revitalize na noc. Ale Wam powiem, dramat, bo on był tak tłusty. Nie wiem, czy coś tu jeszcze się da wycisnąć. Chciałabym Wam pokazać tą konsystencję. No nie da rady. A, o, jest coś. Zobaczcie, jaki ma kolor. On normalnie ma jakby rozświetlające drobinki. Jest tak gęsty. Zobaczcie, jak to się klei. Bardzo, bardzo tłusty. Taki bardzo, no właśnie nawilżający, owszem, ale no nie, nie, ja, ja jestem na nie. Od razu jakieś wypryski czy coś można dostać, jak się tak całą skórę nasmaruje. Nie, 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 nie. Także nie polecam. To jest do suchych na noc, do suchych cer i dojrzałych. Jeśli macie taką cerę, to możecie wypróbować. Taki dziwny właśnie, bardzo tłusty, jak właśnie ten balsamik do demakijażu. Tłusty i zapychający. Według mnie. Nie wiem, może ktoś używa i jest zadowolony. O, przeciwieństwo, również firma Bioderm. Też miniaturka, pięć mililitrów, ale no rewelacyjna. Muszę sobie zamówić chyba pełnowymiarowy produkt, bo jestem bardzo zadowolona z niego. Jest to Lift Plankton z tej właśnie serii. Krem Liftingujący, ale zobaczcie, już aż zdarte są tu literki. Nie doczytam się, bo są tak malusie, także wybaczcie. Możecie poczytać o nim na stronce, na przykład na Douglasie. Bioderm Lift Plankton, tak się nazywa. Ujędrniający. Naprawdę naciąga super skórę. Aż sobie teraz tak pomyślałam, jak się nim kremowałam. No rewelacja. Jeśli robią Wam się jakieś zmarszczki tu koło ust i skóra Wam opada, koniecznie wypróbujcie. Oraz tego z tej serii maseczkę w płachcie. Też rewelacja. Miałam ją tutaj w tym koszyczku, ale wyrzuciłam. Nie wiem dlaczego. Też Wam chciałam pokazać, bo była moim hitem. I ten krem. Ja go na pewno kupię. Rewelacyjny. Można używać na noc. Super naciąga skórę, ujędrnia. Naprawdę ujędrnia. Z pielęgnacji to by było już na tyle. Przechodzimy do kolorówki. Ja tu zrobię sobie miejsce i zaraz do Was wracam. I tak patrząc się, że same hity, nie ma żadnych bubli. No jedynie ten kremik, ale chyba zaraz coś tutaj się znajdzie. Myślę, że w kolejnym odcinku będą chyba same takie do wyrzucenia produkty, także zapraszam bardzo serdecznie na kolejny odcinek Denka kosmetycznego na moim kanale, ponieważ już właśnie testuję kilka tuszy do rzęs, kredki, inne rzeczy, także jeżeli jesteście ciekawi moich takich flopów, nie hitów właśnie, tylko wtopy, to zostawcie subskrypcję i czekajcie na kolejny odcinek. No i może przejdziemy do właśnie takiego, do takiej wtopy. Jest to wosk w kredce do brwi. On y, nadaje kolor. Firma Essence. Zobaczcie. Tłusta taka kredka. Ja kupując tą kredkę na jakiejś wyprzedaży czy promocji to była. Y, mamy tutaj kolorek blonde numer zero dwa Light Brown Blonde. No tak się prezentuje. Jak widzicie, jest taki rudawy, żółty odcień, czyli ciepły. No do mnie w ogóle nie pasuje. Kolorek jest nieciekawy. Rozmazuje się, nie utrwala brwi. No dla mnie to jest kit. Wcale nie hit. No jak tutaj macie takie hity, co Wam opowiadałam, niektóre naprawdę rewelacyjne produkty, to, to, to jest dramat. Nie robi nic. O, i się ściera od razu.
Taki tłusty właśnie, taka woskowa kredka. No bo to ma być wosk, no ale no nie. Jak dla mnie to jest kit. Następny hit. Oczywiście każdemu gorąco polecam. Wypaćkane opakowanie, przepraszam. Puste, wymiotłam do końca. Mam tutaj odcień dwa N jeden, Desert Beige i jest to Estée Lauder, hitowy Double Wear. Każdemu polecam, no dla mnie hit, chociaż drugie opakowanie kupiłam, ten sam odcień i coś już u mnie na skórkach tak jakoś coś na twarzy jest niefajnie, może przez to, że testowałam retinol, krem z retinolem, może przez to i musiałam zmienić podkład. No ale to jest hit, polecam gorąco. A niebawem drugi odcinek DENKO kosmetyczny właśnie z samymi chyba kitami. Tu mamy hity, nadal hity. Także może zaczniemy jeszcze te kredki omówimy. Jeżeli to już był kit, to hitem jest na przykład ta kredka. Cieniutka kredeczka. Niestety tu już nic nie ma, żeby Wam pokazać odcień blond. Tu mamy szczoteczkę do przeczesywania brwi. I jest to z Action, najtańsza kredeczka Brown Pencil Blonde. Jaki to jest numerek? dwieście dziewięćdziesiąt jeden. No niestety starość nie radość, nic nie widzę, ślepa jestem. Tania, dobra, polecam każdemu, to jest hit. No i drugi kit Mul-, M U A <laughs> Makeup Academy firma. I jest to taki żel do brwi Long Lasting. Tu mamy takie fajne opakowanie, ponieważ na górze jest pędzelek do nakładania. No starałam się zużyć ten produkt, ale strasznie się ściera. Zobaczcie, no coś, coś tam jeszcze zostało. Ale no nie ma rewelacji. Jak dla mnie hitem jest kredka. Szybko również się zużywa, bo jest taka tyci, tyci, cieniutka. Ale to, to i to, no to pierwsze miejsce, drugie, trzecie. Także mamy trzy produkty do brwi w tym denku i kredka Action wygrywa. Jeśli chodzi o maskary, to mamy dwie, teraz inne testuję. Mamy Paradise od L'Oreal, hit, pogrubia, tak zero na, od zera do dziesięciu to bym dała no sześć, siedem. Tak samo Colossal, ten najnowszy od Maybelline, również pogrubiający, podkręcający rzęsy.
Jak ktoś potrzebuje takiego tuszu, polecam. Bardzo fajny. Ten jak i ten, który traficie w promocji, śmiało możecie kupić w ciemno, jeśli nie prób-, nie próbowaliście. Pogrubiają. Ten podkręca troszeczkę bardziej nawet, a chociaż są podobne, Wam powiem, który tańszy, jeżeli traficie w jakiejś akcji, promocji. Taki sam efekt daje, jak ja sprawdziłam na moich rzęsach. Także czy Maybelline, czy L'Oreal, obojętnie. Korektory, mam tylko jeden korektor z różyty, też hit. Kamuflaż od Catrice, tani, bardzo dobry, kryjący, fajny aplikator, nic dodać, nic ująć. Bardzo fajny produkt. Ja miałam go w kolorku zero zero pięć. Nie wiem, co tam, jak to się nazywa. Catrice Eyeliner, również Catrice. No i tutaj to bym miała podzielone troszeczkę zdania, czy to jest hit, czy to jest kit. No jak dla mnie to się mi nie sprawdził, ponieważ zobaczcie, ma gruby taki, jak pisak. No w pisaku to był, nic już nie maluje. A jest, jest. Zobaczcie, jak on właśnie mocniej jak się naciśnie, to już takie grube te kreski wychodzą. Twardy aplikator. Gdyby był dłuższy, z cieniutkim zakończeniem dłuższym, o, to by ładnie malował tą jaskółeczkę, prawda? Albo kreseczkę. A on musi tak troszeczkę być mocniej. Nie, nie, nie. Dla mnie to jest jednak bubel. Bubel, bubel, bubel i bubel. Także mamy cztery takie buble w naszym dzisiejszym denku kosmetycznym. I ostatni produkt również od Catrice, blush, róż na policzki. No rewelacyjny, delikatny odcień, blado właśnie różowy, jak dla jasnych cer. Serdecznie gorąco polecam, przepiękny kolor, a jest to zero dziesięć Soft Rose. Tak właśnie taki wiosenny, różowy odcień. Bardzo, bardzo ładny, delikatny, także nie przesadzicie na pewno z nim, możecie dokładać. Ja się już z Wami żegnam, mam nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek. Dajcie znać w komentarzach, który tu jest dla Was hit może, a jakie macie kity. Naprawdę tych kosmetyków jest teraz tyle, zwłaszcza jeżeli u mnie to jeszcze muszę zrobić porządki. Zapraszam wam, Was serdecznie właśnie odcinek na porządki wiosenne w mojej kosmetyczce, również niebawem na kanale. Ja się już z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Denko, tym razem perfumowe. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!